Kolejny raz wypad do Asdy, sprawdźmy, ile tym razem uda się zarobić. Nieźle przeceniają rzeczy ostatnio, a więc trzeba korzystać. No to już na dzień dobry rzuciły mi się w oczy te oto, nie wiem, co to są, termosy czy jakieś do podgrzewania. Sprawdźmy, jak to wygląda. 11,44, sprzedaje się obecnie po 28 funtów. No bardzo ładnie, bierzemy jakieś tam 7-8 funtów zysku, ale jednak sprzedały się za więcej. W dalszym ciągu sporo Asd ma bardzo dużo witamin na przecenie. Tutaj znajdzie każdy coś dla siebie. Zapisz sobie film do ulubionych, może ci się to przydać, albo jakiemuś znajomemu udostępnij. No dobra, lecimy dalej. Tutaj tych Sterimarów sprzedałem już jakieś parę dziesiąt sztuk, one się dobrze sprzedają. 1000 sprzedaży w miesiącu, prawie 2 funty zarobku na sztuce, także ile jest, tyle biorę. Kolejne rzeczy, tutaj no jakiś tam syrop na kaszel. To już niby po sezonie, ale ludzie dalej tego używają. Te szczoteczki Ordo pokazywałem w poprzednich odcinkach. Ta maszynka też spoko sprawa, no ale tutaj przecena niby przez pół na 62 funty. Zobaczmy, jak to wygląda na Amazonie. 62 cena zakupu, cena sprzedaży 93. No, 10 funtów zysku, według mnie się nie opłaca, nie biorę. A sprawdźmy jeszcze ten syrop, funt 35, cena sprzedaży 6,50. No z tym jest taki problem, że jest to szklane, także trzeba używać folii bąbelkowej i trochę lepiej zapakować niż normalne i te rzeczy nawet jak są dobrze zabezpieczone, to i tak się często rozbijają, także to też pominę. A oczywiście sprawdzenie sekcji kart, ale nic ciekawego nie było. Tak wyglądały zakupy, dzięki za oglądanie, pozdro.